Jak jestem blisko? Ja to mogę wygrać! Nie, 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 nie kowadło, nie kowadło, teraz nie kowadło! Cześć, z tej strony Dealer i w dzisiejszym filmie zagram w mini grę Tetris Escape. Link do mapy macie oczywiście w opisie i zaczynamy, klikając ten guzik, a właściwie restartujemy mapę, mniejsza z tym. Od razu powiem, że gra kompletnie nie przypomina tego Tetrisa, jakiego ja znam, jak i pewnie reszta, jak wszyscy właściwie, którzy oglądają ten filmik. Więc tu mamy zasady, one nikogo nie obchodzą generalnie, więc je pomijamy i zaczynamy grę. Jak widzicie, od razu nas spadają różne itemy, czyli piasek, gravel, kowadła i właśnie kowadła są najgroźniejsze, ponieważ... Ach, ponieważ one zabijają nas za jednym hitem, w sensie jak spadnie na nas kowadło, to... O właśnie, giniemy, dokładnie tak! Giniemy właśnie w ten sposób i musimy zacząć od nowa. E, reszta, piasek, gravel i tak dalej, one nas nie zabijają od razu, ale mogą nas udusić. Jednak jeżeli tak naprawdę przytrzymamy spację ciągle, to przeżyjemy. No ale zresztą zaraz zobaczysz, jak to będzie wyglądało, jak może mi lepiej pójdzie. E, więc głównym zagrożeniem są kowadła i naszym celem jest dostanie się na samą górę. To jest dosyć trudne. <laughs> Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało, bo wszystko spada niesamowicie szybko i... A, po prostu jest trudne, serio. Najważniejsze jest chyba, żeby ciągle być w ruchu. Nie trzeba być tak naprawdę najwyżej, jak to niektórzy myślą, myślę, podczas grania w tą grę, ale po prostu trzeba być ciągle w ruchu, trzeba ciągle unikać tych cegieł. Zwłaszcza cegieł, Boże, nie cegieł. Kowadeł. Kowadła są najgorsze, kowadła są złe. Tu, jak było kowadło, to chyba nie będzie teraz przez jakiś czas kowadła. Tak mi się wydaje, że to jest taki mechanizm, że kowadło na jeden bloczek jest co jakiś czas, tylko nie mogą być... O nie, nie, jestem w dziurze, nie, Boże. Ja pierdzielę. O, właśnie o tym mówiłem. Kowadła są najgorsze. Okej, kolejne podejście, kolejne podejście. <laughs> Dobra, dobra, będę patrzeć tak na górę. To myślę, że to jest dobry pomysł, żeby wiedzieć, gdzie one spadają, te kowadła, bo ich muszę unikać, nie reszty bloków. Są ciemniejsze, więc łatwo zobaczyć. Łatwo je zobaczyć. Okej, dobra. Teraz pójdziemy wyżej. O, tutaj. Wszystko jest dobrze, jestem <laughs> bezpieczny. Nie, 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 nie. Prawie mnie zepchnęło. Dobra, jestem, żyję, żyję. Ja pierdzielę. Znowu się wszystko wala. Ach. <laughs> Trzeba uważać, żeby nie wpaść w takie dziury, ponieważ tu wszędzie spadają bloczki dookoła i tam też spadają bloczki, przez co może być tak, że nie da się wyjść. Tak miałem parę razy, dobrze. Jest, żyję, jestem daleko. Nie, dobra. <laughs> To jeszcze jest nisko. Zaraz... Zaraz to wygram. O Boże, nie, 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 nie mogę do dołu. O, jak tu mam wyjść?
To jest szalone, serio. Ja... Aha, nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, czy to nagranie nie wyjdzie chaotycznie trochę, ale wybaczycie, to po prostu jest taka gra szalona. Dobra, jestem już w miarę stabilnej pozycji. I teraz muszę po prostu uważać na... Uważać na kowadła i spinać też co chwilę na górę. Dobra, teraz naprawdę <laughs> ładnie idzie. Ja! <gasps> Nie widziałem go! Ono... O, bo było za tym! Za tym piaskiem. Widzicie, byłem dosyć wysoko, to tak spadło troszeczkę jeszcze. Tak, no za połową. Spróbujemy jeszcze raz, oczywiście. <laughs> Spodobało mi się. Dobra, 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 dobra. Najbardziej kozacka runda, ponieważ tą wygram. Tą wygram, dokładnie. Tą wygram i, i o, ja pierdzielę. <laughs> Co tu się dzieje? To jest serio nie do opisania. Musicie pograć tą grę. Ściągnąć, obczaić. <laughs> Bo nie wiem, czy tylko ja tak lamię. Nie wiem, czy tylko ja. Wow, wow, wow. Dobrze, dobrze. Teraz jestem w bezpiecznej pozycji. To nie jest, to nie jest dobrze, to nie jest też. Wcale to nie są kowadła, to nam spada, więc jestem bezpieczny. To też nie są kowadła. Okej, nice. Jestem bezpieczny. Jeszcze wyżej. Uuu, skillek jest, oczywiście. I słuchajcie, chciałem właśnie w międzyczasie... Dobra. Okej, okej, okej. Chciałem w międzyczasie podziękować wam, że jest was tak dużo. Jest was dwadzieścia dwa tysiące teraz. To jest naprawdę liczba, jakiej się w życiu nie spodziewałem, że osiągnę taką liczbę widzów. I chciałem w sumie... Cześć, to, to jest... Nie, dobra, jestem bezpieczny, dobrze, jest, jest git. <laughs> Chciałem jeszcze was przy okazji zaprosić na fanpage'a i na Google Plus, czyli na Facebooka i na Google Plus, ponieważ tam zapowiadam filmiki, pytam was o różne rzeczy, jak chcecie, żeby wyglądał mój kanał, więc jeżeli chcecie współtworzyć mój kanał ze mną, to lajknijcie tam, możecie udzielać się, komentować i tak dalej. I o Boże, nie! Ja tu zaraz... A, dobra, jest, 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 jest. Nie mogę się zdekoncentrować, nie mogę wypaść z wprawy, bo właśnie mi nawet dobrze szło. W sumie w porównaniu do tego, co mi... A! Nie, nie, nie. Nie mogę wspominać, że mi dobrze idzie, bo wtedy umrę. Tak, to jest zasada, ale byłem wysoko! O nie, zniszczyłem mapę. Wandal ze mnie! Dobra, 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 dobra. <laughs> Teraz mi się już uda. Wiem, że to... Cześć, czemu ja zawsze powtarzam, że mi się uda? Jakoś mam automotywację. Nie, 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 nie. Teraz mi się po prostu zagram to najlepiej jak mogę, <laughs> będę szczery. Dobra, okej, teraz spada wszystko. Nie, co? Ej, to jest strasznie trudne teraz zrobiło jeszcze, bo ja, ja... Okej, okay, dobra. Jestem na stabilnej pozycji znowu. I, i w sumie, w sumie teraz, teraz może im pójdzie nieźle. Jakoś nie wiem, czemu mam dobre przeczucie. O, dobra, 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 to, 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 to. I jump. A nie, trzeba tak... Warto, właśnie, warto nie stawać krzywo.
Podwójne zaprzeczenie. Warto stawiać po prostu na jednym bloczku, ponieważ jak jesteś na granicy bloczków, jeden blok spadnie, to może cię zepchnąć na dół i różne takie niefajne sytuacje się mogą zdarzyć właśnie prawie jak teraz się zdarzyło. <laughs> Więc trzeba stawiać na pełnym bloczku. Tak mi się wydaje. O, właśnie jak teraz muszę niestety, bo jestem w dziurze. Niech to szlag. Nie! Miałem dobre przeczucie. Dobrze mi szło. Nie, dobra, wcale, wcale nie byłem tak wysoko, jak myślałem. Dobra, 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 kolejna runda już w sumie w trakcie rundy, ale dużo nie straciliście, bo właściwie dopiero się rozkręca. <laughs> I, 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 i nieźle mi idzie teraz całkiem. W sumie, w sumie zawsze to mówię, ale nieźle mi idzie. <laughs> O, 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 pójdę na górę, pójdę na górę. To jest dobry pomysł, na pewno dobry pomysł, pójść na górę. Właśnie, Boże, jak miałem fart. Prawie nie zginąłem przez nią. Przez to, przez to kowadło, nie przez nią. A, polski język, trudny język. Nie, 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 nie spadać. Ach, Boże, jak się tu wszystko <laughs> baguje, wpadam w klocki. Wszystko spada, zaraz się udławię, zaraz mnie... Kowadło jeszcze zgnieci jakieś. Ta gra jest chora w ogóle, kto, kto to wymyślił? <laughs> Czemu to spada? To w ogóle nie jest podobne do Tetrisa. Nie miał być Tetris. <laughs> To się nazywa Tetris Escape. <laughs> O mnie, nie, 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 nie. Nie wiem, co chcesz zrobić. Nie, nie, nie uda ci się. Dobrze, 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 gro. Nie udało ci się mnie, a, pokonać. Juhu. Jestem zwycięzcą. Bo nie spadłem prawie, prawie, nie, Boże. Co się dzieje? O, dobrze jest. Nie, ja znowu miałem farta, znowu spadło obok mnie. Jakie to jest cholerstwo trudne. A o, o, będę na górę, będę na górze i dobra, na górze jest taka najpewniejsza pozycja, bo jak jestem blisko, ja to mogę wygrać! Nie, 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 nie kowadło, nie kowadło, teraz nie kowadło! Proszę, nie, okej, żyję. Proszę tylko nie kowadło, nie kowadło. Dobrze, jeszcze parę klocków wyżej. <laughs> Czemu to się stało? Byłem tak wysoko! Serio! Dobra, jeszcze jeden klocek, jeszcze jeden klocek. Dobra, uciekamy, uciekamy. O nie, jeszcze jeden tutaj klocek, dobra, uciekamy. Miałem farta! Jaki fart! Jaki fart! Niesamowity. Dobra, teraz dobrze mi idzie. Jestem już pod... pod wyjściem. <laughs> No dobra, jesteśmy. Proszę Państwa, emocje sięgają ponownie zenitu. Dealer wspina się, dealer osiąga szczyty, szczytu i... A, nieważne. <laughs> O, Dobra, zaraz będę na samym szczycie. Zobaczycie, będę na szczycie. <laughs> <laughs> Czemu? No dobra, jak widzicie, ja strasznie lamię, <laughs> ani razu mi się nie udało podczas odcinka wygrać. Jeżeli tobie... Jak byłem blisko! <laughs> Jak blisko, nie! Jeżeli uważasz, że tobie lepiej pójdzie, to zagraj w tą gierkę. Jeżeli uważasz, że gorzej pójdzie, też zagraj, ponieważ gierka naprawdę warta uwagi. Link w opisie do pobrania na wersję jeden siedem dwa. Ja byłem Dealer, jeżeli się podobało, zostaw lajka. Dzięki, że jesteś i oglądasz moje filmy. Cześć! A, jeżeli jesteś nowy, to subnij, no nie? Takie, takie wiadomo, to, to musiałem wspomnieć, bo wiadomo. Cześć. Żegnam się. O, kłaniam się. Jak kulturalnie!